Tak mi ta spacja skacze normalnie jeszcze. No. Cześć, witam was bardzo serdecznie, to Natalia i witajcie w kolejnym odcinku z serii Happy Wheelsów. Tak, ostatni odcinek pojawił się chyba w Boże Narodzenie. Chyba tak, o ile pamięć mnie nie myli, chyba tak. No dobra, to już nie będę <laughs> przynudzać i klikam Browse Levels. Tak, od razu mam tu ustawione na writing, więc nie będę już tutaj przy was zmieniać tego, więc okej. Heard is made. Okej. Teraz nie wyraźnie mówię. Okej. Tak. Okej. <clears throat> Double back. <laughs> Dobra. To chyba tyle. Okej, to teraz. Już nie, naprawdę nie pamiętam, co było w ostatnim odcinku. Dobra. Jetpack chyba nie było, więc. Postaci, pokażcie się. O, dziękuję. Niech będzie ten. Press space. Aha, wow. Okej, GB. Dobra, jeszcze raz. A, kurczę! A, jeszcze raz, jeszcze raz. Restart. Nie, przyciskam spację. Szlak. Jeszcze raz. Wow! Bez. <laughs> Dobra. Jeszcze raz. Nie, znowu! Znowu best. Wcześniej tak daleko doszliśmy.
Nie, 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 spacja, zawiodłeś mnie. Muszę zmienić klawiaturę. Tak mi ta spacja skacze normalnie jeszcze. No! Dobra. Nie będę was nudzić, chociaż bardzo chciałabym to przejść, ale dobra. Jeep Rush. Tego też chyba nie było. <gasps> Jedź. Czekajcie, bo tam chyba było T. O, właśnie, sterowanie. Shift, short, control, brake. <clears throat> Dobra. Jedź! Jak tym jechać? Shift był short, tak? No. Jak mam ten pedał nacisnąć? No, ciskam. Boże, pedał, jak to zabrzmiało. Shift. Może drugi? Nie. Może control. Nie, drugi? Nie. Kurde. A. Dobra, nie. <laughs> Przepraszam, ale po prostu ja jestem zbyt wielkim nieogarem i nie ogarniam niczego. Matrix 2. Dobra. Co prawda Matrixa nie oglądałam. O! Że możemy się ruszyć. Możemy się ruszyć. Może nam się uda z tego wyleźć. Chociaż wątpię. Nie, nie wyleziemy już chyba z tego. O, nie tutaj. Ej! Jeszcze się możemy ruszyć, dobra. No. Co ty? Utknęliśmy w ścianie. Nie no. Kim trzeba być, żeby w ścianie utknąć? Oczywiście mną. Dobra, więc trzeba to jakoś. Nie! Wow! Pff. Ale widzieliście, to prawie nam się udało, kurde. Jak ja to robiłem jakoś tak. Kurde, puścił się! A, nie tu, nie tu. Jeszcze raz. O! Trzeba to jakoś. O, tak, o, teraz poskoczyć, kurde. Żeby to się dało jakoś szybciej. Ło! Dobra. Wystrzeliły dwa. Kurde!
O. Dobra. Jest. Myślałem, że zginęliśmy. No. Prawie nam się udało, tylko że byłam taka głupia i musiałam się nadziać na te. O, o. Wszystko? No, no skacz. O, tam chyba jeszcze nie strzelili. Tak. Teraz wystrzeliły, okej. Muszę uważać bardzo. No nie. Aj. O, o. Nie wystrzeliły tamte. Kurczę, nie chciałam tak wysoko skoczyć. No, super. Okej, na te harpuny ja mam sposób, ale na tamte to już nie. Nie no, co zrobiłam? Chciałam się tak przeczołgać fajnie, bo nie chciałam narazić się na tam. O, o! Ile wystrzeliło? Raz, trzy. Jeden, jeden tamten. Kurde, zapomniałam! Zapomniałam, że jak wyskoczę tam daleko, to... Co ja próbowałam zrobić? Okej, na te harpuny mam sposób. O, o. Jeden tamten wystrzelił. Daleko podskoczę. No. Do przodu, do przodu. Trzeba być ostrożnym. O, o, o! Jeszcze tylko jeden. Jeszcze tylko jeden. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie rób tak. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Gąsieniczka. No. No nie! Fuck! Ojej! Raz, dwa, trzy. Dobra, cztery wystrzeliły. Nie nadziej się. Troszkę potem się wyskoczyć. Nie, przestrzelił mi łeb! Headshot. Gówno. <laughs> Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Ostatni raz. O, o! Kurde, no dobra, no ale tak gdzieś tam to prawie mi się udało, tylko że się nadziałam. <laughs> Tak blisko, tylko jeden ten harpun pieprzony. Sorry za wyrażenie, ale... Ach!
Dobra. Save the knob. Okej. Sorry. Dobra, nie będę, nie chcę czytać, no naprawdę. Put up knob to. Aha, czyli tu mam tego. No, noba tutaj mam tego. Nie. Nie wiem, czy tak poleciałem. Ja spadnę i nigdzie. Wow. Fuck, spadam donikąd, wiedziałam. A, nie tu. O! Wypuściłem. O! O, żyjemy, żyjemy. Aha, o to chodzi. Dawaj, no. No, no. O, my leg. Dawaj, no. Zabiłem noba. To przynajmniej wiem, o co chodzi i wiem, gdzie ten nob jest. Wow. Kurde, no. Gdzie ty lecisz? Helikopterze. Dawaj, dawaj, no, no. Nob! Szlak! Jeszcze raz. Wystartowałem sobie śmigiełko! Nie wiedziałem. Wiedziałem. Nie to, kurde, chciałem restart, ale źle przyzwyczaiłam. Spokojnie, spokojnie. Control. Dobra, chodź. Jak to, ej, jak to zrobić? Ej, ludzie.
Oh, my leg!
A, my leg, a my leg, a my leg.
Save me!
Chodź, no, no, no! Czekajcie. No. Co? Czekajcie. Control max to... Shift max to go up. Dobra, shift. Okej. Trzeba być ostrożnym. Ostrożnym. Matrix to był naprawdę coś.
Save me!
Okej. Postaram się. Chodź. Chodź. No! Nadziałam go, no nie chcę go nadziać. Ale to ciężkie jest sterowanie tym helikopterkiem. Panem helikopterem.
Dawaj, dawaj. Nie nadziej się tylko.
Save me!
Serio. Dobrze, nie, ja tak nie dam rady zrobić. Ja nie jestem zbyt cierpliwa po prostu na to. The Hunter. Dobra. You must to kill them all. Dobra. Super. Super, super, super. Naprawdę bardzo super. O, kursor precz. I... Ha! Zgiń tak. O ty! Dziecko, przepraszam, ale ja muszę przeżyć. No to co zrobiliście mielonego? Ale ja muszę przeżyć, no super. Nie udało mi się. A! Dobra. Dobra. No kurczę, nie. No, o, żyje jeszcze? Nie żyje, no. Jeszcze raz. Nie zjesz... Dopiero teraz przeczytałam tego dziadka, on mówi, że... Nie, nie dam ci zjeść mojego syna, wyjdź. Wow. No nie! Myślałam, że to syn umiera, to ja umieram. Nie zjesz mojego dziecka. O! Nadziałam się? Nie. Chyba nie. No jak przejść przez to coś? Nie da się tym czymś przejść. Let me eat your brain. No. No, zabijcie się. Nie! You shall Uaa. Honey, let me cut that watermelon. No, wstawaj. Nie, połamałam sobie główkę. O, jeszcze raz. A! Ło, dobre. No teraz uda się, żeby dzieciak przeżył. No, no, zgiń. O, grzecznie. Wbiło mi się to w jajeczko.
Ow!
No głupi Mikołaj! Nie mogę po tej przyjechać.
I am going to kill you! The boss. Wow! A tego jak? Ha! Tylko nie dojadę do finiszu. Ale dobra, uznajmy, że udało mi się to zrobić, tak. <laughs> Dobra, to teraz ostatnia mapka będzie. Freezy Wall. Freezy Wall. Okej. Teraz powiedziałem to wyraźnie, to niech będzie... Tym na pewno nie, bo tym się słabo jeździ po ludziach. No niech będzie to może... <clears throat> Wow. Okej, jeszcze raz. No. Zaklinowałem się. Jeszcze raz. Restart level. Boom! No nie, to mnie zatrzymuje. Nie rozumiem na razie, o co chodzi w tej mapce. Nie dojdę tam chyba. Dobra. Raz. Jedź, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę. Nie, poczekajcie, chyba zmienię sobie postać. Ha, dajemy. Grubasa nie powstrzyma. A może jednak. Czy trzeba kogoś takiego już zwinnego, może niech ten będzie ten... O ten właśnie. Pan Pogo. O, przeskoczę to, tak właśnie. O, tak, nie, że ja nie umiem się posługiwać tą postacią. Ja biorę jego. I sobie szczytujemy. Daleko chyba poszliśmy, dobra. Ja myślę, że to będzie na tyle. Dosyć długo już chyba gramy, chociaż nie wiem, nie liczę czasu. No ale dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeśli podoba wam się seria z Happy Wheelsów i chcecie, żebym ją kontynuowała, bo seria Happy Wheelsów to jest chyba seria, którą prowadzę najdłużej. No więc bez zbędnego przedłużania kończymy. Trzymajcie się, na razie i cześć.